Trzy małe świnki. Dawno temu w małej, zaniedbanej chatce mieszkały sobie z mamą trzy małe świnki. Były bardzo biedne, więc postanowiły, że wyruszą w świat w poszukiwaniu fortuny. I tak pierwsza z nich zapakowała ulubione rzeczy, powiedziała mamie do widzenia i poszła. Nie uszła daleko, gdy zobaczyła ładną, brukowaną drogę. Jaka piękna droga, powiedziała pierwsza mała świnka. Chyba pójdę nią i przekonam się, co mnie na niej spotka. Niedługo potem ujrzała człowieka ze snopkiem słomy. Dzień dobry panu, przywitała się grzecznie. Niech mi pan sprzeda ten snopek słomy, przyda mi się na budowę domku. Zgoda, odrzekł człowiek. I tak pierwsza mała świnka dała człowiekowi wszystkie pieniądze za snopek słomy. Potem zabrała się do pracy. Zaczęła wiązać słomę w pęczki i przymocowywać do kijów. Robiła to tak długo, aż wybudowała ścianę. Wreszcie mała świnka samodzielnie zrobiła przytulny mały domek ze słomy i była bardzo zadowolona. W tym samym czasie druga świnka postanowiła poszukać szczęścia w szerokim świecie. Powiedziała mamie do widzenia i poszła sobie. Szybko dotarła do wysypanej żwirem drogi. Jaka przyjemna droga! Mam nadzieję, że prowadzi w jakieś ciekawe miejsce, gdzie znajdę swoje szczęście, pomyślała. Skręciła więc w żwirową drogę. Wkrótce druga mała świnka spotkała człowieka niosącego wielką walizkę patyków. Dzień dobry panu, przywitała się uprzejmie druga mała świnka. Czy nie sprzedałby mi pan tej wiązki patyków? Chciałabym zbudować z nich swój domek. Oczywiście, odpowiedział człowiek. Druga mała świnka dała mu wszystkie pieniądze za patyki. Wzięła wiązkę i zabrała się do pracy. Dokładnie opiłowała patyki, potem poprzybijała je do siebie. Wybudowała sobie domek obok słomianego domku swojej siostry. Trzecia mała świnka postanowiła wyruszyć w świat i poszukać swojego szczęścia. Zapakowała swoje ulubione rzeczy i powiedziała mamie do widzenia. Ruszyła przed siebie. Nie minęło wiele czasu, kiedy znalazła wąską drogę. Jaka mała, spokojna droga, powiedziała sama do siebie. Ciekawe, co mnie spotka, jeśli nią pójdę, pomyślała. Ruszyła polną drogą. Po pewnym czasie spotkała człowieka wiozącego taczkę cegieł. Dzień dobry panu, przywitała się grzecznie trzecia mała świnka. Czy nie sprzedałby mi pan tych cegieł? Zbudowałabym z nich sobie mój domek. Oczywiście, odpowiedział człowiek. Trzecia mała świnka dała mu wszystkie pieniądze i zabrała cegły. Rozmieszała cement i dokładnie układała cegły jedną na drugiej. Świnka, pracując w pocie czoła, wybudowała swój domek niedaleko swoich sióstr. Gdy nastał wieczór, w pobliżu domków pojawił się wielki zły wilk. Polował przez cały dzień w wielkim lesie, ale nie znalazł nic do jedzenia, więc był bardzo głodny.
Nic dziwnego, że kiedy zobaczył malutki domek świnki, pomyślał: wreszcie znalazłem kolację. Zapukał do drzwi i zawołał: mała świnko, uchyl drzwi, pozwól wejść do środka mi. Pierwsza świnka wyjrzała przez okno. Kiedy zobaczyła wielkiego złego wilka, zawołała: nie otworzę drzwi przed tobą, boś jest bardzo złą osobą. To bardzo rozwścieczyło wilka, ryknął bardzo głośno. Jak się nadmę i jak dmuchnę, to z twym domkiem będzie krucho. Ale świnka wciąż nie chciała go wpuścić do środka. Wielki zły wilk sapał i dmuchał tak, tak długo, aż mały domek ze słomy rozsypał się. Przerażona świnka uciekła do drewnianego domku swojej siostry. Wilk nie dawał za wygraną i podszedł do drugiego domku. Zapukał do drzwi i zawołał: mała świnko, uchyl drzwi, pozwól wejść do środka mi. Kiedy druga mała świnka wyjrzała przez okno i zobaczyła wielkiego złego wilka, odpowiedziała: nie otworzę drzwi przed tobą, boś jest bardzo złą osobą. To rozwścieczyło wilka, bardzo głośno zaryczał. Jak się nadmę i jak dmuchnę, to z twym domkiem będzie krucho. Druga mała świnka bardzo się przestraszyła, ale nie wpuściła wilka. Zły wilk nadął się i dmuchnął. Fukał i dmuchał, dmuchał i fukał, fukał i dmuchał. Minęła chwila i zły wilk zdmuchnął domek drugiej świnki, który rozpadł się na drobne patyczki. Zaś obie świnki uciekły do domku z cegieł. Gdy wilk pojawił się tam, ponownie zapukał do drzwi i głośno zawołał: mała świnko, uchyl drzwi, pozwól wejść do środka mi. Trzecia mała świnka wyjrzała przez okno i zobaczyła wilka i odpowiedziała: nie otworzę drzwi przed tobą, boś jest bardzo złą osobą. Wilk bardzo się zdenerwował, słysząc te słowa. Ryknął więc bardzo głośno: jak się nadmę i jak dmuchnę, to z twym domkiem będzie krucho. Potem zaczął fukać i dmuchać. Dmuchał i fukał coraz mocniej, ale choć się wytężał, nie mógł zdmuchnąć małego domku zbudowanego z cegieł. Domek był bardzo solidny i na to przebiegły wilk znalazł sposób. Postanowił bowiem wejść przez komin. Wdrapał się więc na dach i wsadził głowę do komina. Wsadziłem już nos do środka, zagroził wilk. Proszę bardzo, odpowiedziała mała świnka. Teraz włożyłem już do środka uszy, odgrażał się wilk. Bardzo mi miło, drwiła trzecia mała świnka. Wepchnąłem też łapy, straszył wilk. Bardzo dobrze, spokojnie odpowiedziała trzecia mała świnka. Gdy był już w połowie drogi, poczuł uderzenie gorąca. Okazało się, że świnki napaliły wcześniej w kominku i gdyby wilk zszedł niżej, to boleśnie by się poparzył. Wilk uciekł zatem w popłochu do lasu, zaś trzy świnki zamieszkały wspólnie w domku z cegieł, w którym żyły długo i szczęśliwie.